Roszkowski Wojciech.
Dobra, też go wyrzucamy.
Wojciech Roszkowski.
I, idzie, idzie!
Nie, ja to nie to.
Tu jest, tak? Nie?
Tak, tak, to jest to! To, to jest to ka kadet.
No. Wyciągnij numerek. Weź jedną. Jeden, jedną, jedną karteczkę.
Byle nie karp złowił, bo go wciągnie.
Trzeba go przypiąć do, linką do drzewa.
Numerek szesnaście.
Panowie, nóż chowamy.
Roszkowska Justyna.
Który tam był?
Jest, Nikola, zostałam pierwsza.
Ale niech mała się uczy.
Wygram!
Mała zakłada robaczka, naprawdę się uczy. Gdzie Sławik?
Tutaj przy kancie, tak.
I tam nęciliście?
Nęciliśmy dalej. Ale nam tak podpowiedziano, żeby trochę tutaj bliżej kanty.
Mhm.
Na, na, na karpika próbujemy.
Dobra.
No daleko rzuciłeś. Dobrze.
Bardzo ładnie, Wojtuś.
Czekaj, to ja trzymaj wędkę, będziesz miał zdjęcie. Trzymaj drugą rączką, trzymaj.
Oj, oj. Justynka, bardziej w prawą stronę.
Mówiłam, stań troszkę wyżej.
Większy, ale większy grunt daj. Większy grunt.
Ale nie mam tam.
Panie Piotrze, musi mi pan koniecznie podtrzymać, bo mi zaraz ryba zdechnie w krzakach.
Dobra, wrzucaj do wody i zaraz będziemy ją łapać. Wrzucaj do wody. Oprzyj sobie. Osiedzenie, osiedzenie i podpow. Osiedzenie swoje, gdzie siadłeś, dobra. Bardzo dobrze dałeś sobie radę.
Dobra, niech mi krzesełko podtrzymuje, tylko gdzie ta ryba
Tylko nie, nie połam
Tego nie połam.
wędki. Szybko, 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 łów.
Super rybka. A ile jeszcze zostało czasu do końca, do końca zawodów?
Jeszcze trochę. Zaraz ci wymienię spławik na inny. No, Wojtuś. Bierz wędkę i machaj. Tylko z przodu, bo z tyłu ma drzewo, więc...
I już. No i trzymaj teraz, żeby ci przy hasce nie, nie ciągnął, tak? Trzymasz? Mocno trzymaj. Trzymaj mocno, do góry. O właśnie, jak sobie do haszy zbiera, to sobie trzeba.
Jaka piękna!
Zobacz,
Mamo!
wow!
Czekaj.
Twoja ryba, trzymaj wędkę. Trzymaj rybę. Czekaj.
A!
Trzymaj. Tutaj za haczyk trzymaj, nie za rybkę, bo rybka będzie później chora, wiesz? Trzymaj. Mocno trzymaj wędkę.
No i zdjęcie oczywiście. Wujek Piotrek robi zdjęcie.
To muszę perspektywę wziąć, żeby pokazać, jaki, jaki jest wędka.
No.
No w stosunku do wielkości zawodnika
Brawo.
Pięknie.
to jest rybka już taka.
Wrzuć tutaj, przejdź się jeszcze.
Tutaj musimy wrzucić do kogoś, wiesz?
Tak, ja mogę ja.
Wrzucić do kogoś, bo nie mamy kubełka wspólnego, tak?
Mamy!
Zaraz, jak to? Zaraz tutaj wrzuć do zanęty najwyżej. No.
Ja nie, nie.
A dlaczego? A, tutaj widzę, że zawodnik jest nie łowi, tak?
No jak nie?
A, zawodniczka. Pomagaj tatusi, żeby nie wpadł do wody.
No i przeleciłam się.
Ojej.
Ja nie, nie, nie tego.
Jak?
Ja w kadrze się nie zmieszczę.
No wywytniemy tutaj. Za dodatkową opłatą.
Tak? To już od razu ciachaj.
Ale kogo? <laughs> Uśmiech? Wow. Tutaj dwa uśmiechy poproszę. Dwa uśmiechy. To czy,
Mówisz, to łapka wytrzyma.
czy, czy deska nie jest spróchniała?
Ile rybka do
Nie,
Nie ruszaj, bo, bo żeby się nie wylała przypadkiem woda. Mareczku, zobacz, żeby się nie wylała, bo to będzie...
Wylać to nie, Tadziu, ja specjalnie tutaj prezesowi dałem pod tyłek. Podnieś się trochę wiecie. Bo one wy, wy, uciekają.
To nawet, nawet dalej wziąć za, za...
Masz chusteczkę przy sobie? Nie mam.
Oczywiście.
Piotruś, nie masz? A mam w samochodzie.
Nawet tutaj dalej można zjeść, żeby się jakby wyleje się, to wiesz, wiecie.
To daj, to może masz rację. Już tu tam przeszkadza wziąć to.
No.
Tak, żeby...
Jak Justynka? Są rybki? Dlaczego nie ma? A wyciągnij. Ale ja chcę zobaczyć, jak jest. Yy, Wiesiu, jaki grunt metrowy? Metrowy grunt?
No tak myślę, że więcej nawet.
No taki mniej więcej jest. Dobra.
No, dobry jest, dobry jest grunt. To wiesz co?
A tu jaki poziom?
Tutaj mówią, pod, podpowiadają ludzie, żeby wziąć bliżej trzciny. To wtedy wygodniej będzie tutaj, wiesz? Tu pod ścinki. A gdzie masz zanętę?
Andrzejku. To, to...
Nie masz zanęty?
A tutaj siatce już nie ma? Ale bliżej trzcin.
No dobra. No dobra, to nie, no dobra, dobra. A, a to, to już nie dajesz nam tej zanęty?
No, Kuba.
No ma.
A nie, tu ma, tu jest.
Ona ma.
No to co mówi, że mama zabrała?
No to wzięła swoją.
Daj tutaj jeszcze tam garstkę. Garstkę.
Teraz na... Za duży grunt jest, ale jak weźmie, to weźmie. E, dajcie kukurydzę i, i robaka białego. Tutaj robak trochę drży, rusza się, też pobudza.
Wyciągnij to robaczki.
Dwie już są? No to już prawie obiad. Albo aperitif raczej. A ty stoi, siedzicie za nim, on się peszy, nic nie łowi. Idźcie sobie.
Nie, ale my sobie siedzimy, bo to jest ławka. Jest tam też ławka, ale...
Nie chowaj się.
Nie, ja właśnie nie widzę spławika. Spławika nie widzę.
Okular dać ci?
No właśnie, w domu zostawiłem dwie pary. Ja nie mogę się przyzwyczaić do tego.
Jak tam koleżanka? Dobrze? Ale nie mocz kija, bo płoczysz rybki.
Ryba nam połknęła i nie możemy odczepić.
Masz czym?
Mam wyhaczarkę, tylko w samochodzie było.
Dobra.
Pani też chce watę cukrową, że pani? Watę cukrową? Ale z wiekiem apetyt rośnie.
Zjadłam dużą.
X X L?
Tak, trzy X L.
Komu watę?
Pisz te karty. Albo jak chcesz, to chodź ważyć. Kto mi tu dał te ryby?
Proszę bardzo.
Nie depcz mnie, proszę.
sto pięćdziesiąt dwa.
Łabędzka Ola.
sto sześćdziesiąt dwa.
Andrzejku, bierz watę od Grzesia i rozdawaj. Bo, bo się kończy zaraz.
Kacper! Ile masz?
No. Jak?
Mama ma gdzieś moją kartę, nie wiem gdzie.
Ale nazwisko jak twoje?
Koper.
Koper?
Weronika.
sto trzydzieści jeden.
Dzieciaczki, to sobie... Nie. Pani Piotr, trzy próbne, później rzucamy. Zbierasz piłeczki i osiem już jest punktowane.
Razy dwa, trzydzieści.
piętnaście razy dwa, trzydzieści. Jeszcze dwa rzuty.
Po ile rzutów?
Po pięć.
Sześć. Wszystko? Weź i pozbieraj. Wiadereczko sobie. dziesięć, czternaście, trzydzieści, czterdzieści sześć punktów.
Chodź, Ola, stawię, bo to następne.
Ale Ola, w trzech rzutach próbnych miałeś trzydzieści, dwadzieścia osiem punktów, a...
Tutaj
To nie machaj kijem, żeby cię nie poplątało, tak? Jeszcze wyżej podkręć.
Dobra. Dzieciom dawać.
O, na dziesięć razy też Się dziwi.
Spróbuj, spróbuj jeszcze raz.
Jeszcze dwa.
Okres próbny.
O, Osiemnastka.
Brawo. Osiemnaście. Ula. Te pierwsze powinny być liczone, nie?
Brałeś się łapami?
Eee, no, nadeszła ta niekoponna chwila, żeby może coś tam porozdawać.
Wata smaczna, to rozdajemy, nie?
Tak. E, słuchajcie, było pięć konkurencji. Jak widzicie, jest pięć. E, I będziemy nadawać, zaczniemy od konkurencji. Po kolei.
Od miejsca.
Żeby nie patrzeć. E, celności rzutu, to ta najtrudniejsza co była tam, ale konkurencje są po to, żebyście też zobaczyli, jakie są zawody na olimpiadach i jak, i jakie umiejętności przydadzą się w normalnym wędkowaniu. Tamta konkurencja była celności rzutu, bardzo ważna i bardzo trudna. Dlatego jest tylko trzech laureatów. Ale mam nadzieję, że za rok będzie lepiej. Pierwsze miejsce dla Justynki Roszkowskiej.
No, Justynka, gratulacje.
Tutaj dyplomik dla ciebie.
A, a tak się bała.
I koszulka mała. Gratuluję.
I nie uciekaj, nie uciekaj, czekaj, czekaj z nami tutaj.
Była tak. Gratulacje.
Muszę patrzeć, czy
Masz to jeszcze to i ode mnie też.
No ja nie wiem, jak
Masz, ona nie ma gdzie już.
Może ci pomóc.
Gdzie jest mama? Pomocnik.
Czekaj, czekaj, nie, z nagrodami niech czeka do zdjęcia.
To tam później, tam będzie.
Tutaj, stawaj na górę, na podium, tak. O.
No tak, a to jest
A nie na kamień.
Drugie miejsce dla Rafała Romanowskiego.
No, Rafał, gratulacje.
Gratulacje.
No, no kawę pijesz? Mama pije na pewno. A ty to piwo już słyszałem.
Tam
Stań obok koleżanki, obok Justysi.
Trzecie miejsce dla Nikoli Mireckiej.
O,
O, Nikolka to chyba dzisiaj ze wszystkich konkurencji.
Ale tu, tu, tu nie gniewaj się na nas, tutaj.
Naprawdę.
Proszę bardzo.
Tak, taka duża jesteś, zobacz.
To jeszcze masz.
Au.
Stawaj tutaj na podium. Na podium.
I do zdjęcia.
No i teraz
Chwila dla reporterów.
Na ściankę.
No, brawo, brawo właśnie.
Pięknie. Ach, i jeszcze dla laureatki proporcji.
Proszę bardzo.
To na ucho. A nie, to nie.
No już nie wiadomo.
Tak.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że w jakiejś konkurencji dają.
Teraz w konkurencji wędkarstwa rzutowego, zawodów wędkarskich, przepraszam, zawodów wędkarskich, czyli to, co było najdłuższe, najciekawsze. Pierwsze miejsce dla Kamila Mireckiego.
O,
Gratuluję.
Wiedziałem, że tak.
gratulacje.
Proszę bardzo. Kamil, gratulacje.
Kubek też.
Starczy ci rąk?
Ale przecież on ma, zobaczcie, co ma tutaj, no przecież on specjalista jest, no.
No i nie uciekaj oczywiście, poczekaj.
Tak, chodź. Dziękuję.
Drugie miejsce dla Dominiki Podgórskiej. Podgór... Dominik Podgórny, przepraszam.
Podgórskiej. A Podgórny no.
O. Zbieraj, zbieraj, tak, zbieraj, zbieraj, zbieraj.
Zbieraj ten, bo jeszcze puchar musisz zmieścić.
No. Gratulacje, proszę bardzo, tam stawaj.
Posłuchajcie, po kolei.
Dziękuję.
To załowienie na stawie jest?
Trzecie miejsce. Słucham?
To załowienie na stawie?
Tak, tak.
To przecież Dominik nic nie złowił.
Nie, rzutowego, rzutowego. To tutaj. Tu, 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 tutaj bliziutko, przepraszam.
Proszę poprawnie mówić.
Bo to już tego dużo jest.
Za dużo, tak.
Tak, trzecie miejsce będzie mniej na za rok. Rafał Romanowski. A pana widziałem gdzieś.
No, no jak opanował.
Ale zobacz, jak się nauczył od razu.
Proszę, proszę bardzo.
Kolejka, a nie się dopychał.
Tak, tak, dopycham się.
Czwarte miejsce dla Michała e, Koralewskiego.
O, podniósł za mało.
To, to, to obok mnie, tutaj.
Nie, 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 nie. Tutaj będzie trzech, ale y, tu zapraszamy niżej.
Gratulacje.
O, obok kolegów.
Na razie z przodu stanie, a potem się przesuniemy.
Tam se stań, tak. No.
Tak, żeby reporterzy też mieli.
Piąte miejsce dla Igi Perkowskiej.
No i Guniak.
No.
Dzień dobry pani. Witam serdecznie.
Witam.
Myszkę.
No Iga dzisiaj to prawie w każdej konkurencji, ale...
No dobrze, dobrze.
Szóste miejsce dla Jakuba Grzędzińskiego.
Ja rozumiem cię.
O, brawo!
O.
Dlaczego szóste tylko?
Szóste, o.
Powiedz, tak wypadło.
Ale... Ale zmieściłeś się, tak, Jakub?
Kuba wszystkie Kuba wszystkie
Kuba, Kuba.
No daj piątkę. Kuba.
Wszystkie zawody
I odwróć
No,
wygrywałem.
się.
odwróćcie się.
I do zdjęcia.
Odwróć się.
I dyplomy przodem.
I do zdjęcia prosimy. O!
Ojej.
O.
Eee, dyplomy leci.
Słowikowe.
Gotowi? Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, gratulacje.
Brawo, brawo. O, już idę.
Zapraszamy teraz.
Teraz Spławik.
Zawody spławikowe.
A.
E, gdzie? A. Dobrze, jest. Pierwsze miejsce dla Patrycji, dobrze? <laughs> Antonowicz. Gratulacje.
O, brawo Jasiu.
Pokazałaś chłopakom, co to dziewczyna potrafi.
Ale pozbierasz to wszystko? Proszę bardzo.
Proszę.
Ja też to. Szkoda, że nie było spinningowe.
Nie, nie, jeszcze tu.
To bym ja pokazał.
Na paluszek, na paluszek.
I tam, i tam.
I stawaj na środek.
Aha. Już, już poczekaj, bo...
Drugie miejsce dla Nikoli Mireckiej. Nikola!
No co jest, co jest? Dawaj.
Gratulacje.
Au.
Au, au, au. Chodź.
Tu, tu, tu. Nie.
Nie mogę.
Tak?
A starczy dyplomu?
Nie, kubek sobie tam schowaj i od pana Grzesia.
Gratulacje.
Starczy dyplomu.
Stawaj tam. Stawaj tu, tu, tu.
Tu obok koleżanki.
Trzecie miejsce dla Kamili Mireckiej.
Już, już.
Ja nie potrzebuję dyplomu.
Ojej!
Marcin, chodź tutaj, proszę, nie czekaj.
Kamila.
No to dziewczyny dzisiaj zdominowały zawody spławikowe.
Nie, nie. Nie. Kolega, kolega, kolega. Kamil.
A K...
A, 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 a co ty?
Źle przeczytał Piotruś.
Był ojcu zostawić.
Nikola już mu tam dała.
Aha, rozumiem.
Gratulacje.
Brawo Jasiu, jak to mówią?
Ale dobrze jest, nie?
Trzymaj. No.
Obok dziewczyn.
Dobrze jest.
Tam, obok dziewczyn.
Czwarte miejsce dla Zuzanny Dacewicz.
Zuzia.
No idzie, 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 idzie.
A, tutaj, przepraszam.
Ojej.
Mówię, że dzisiaj dziewczęta zdominowały.
Ja powiedziałem niedawno tak, że dziewczyny bardziej pilne są.
Zuzia z przodu.
Yy...
Poważnie, przed chwilą powiedziałem, że dziewczyny.
Czekaj, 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 które, które? Które? Czwarte, dobrze, czwarte.
No i największą rybę chyba miała, bo chyba miałaś dyplom też, widziałem, za największą rybę, Zuzia.
Nie. No, malutkie zamieszanie.
Przepraszamy, chwileczkę już.
Piąte miejsce dla Eryka Poznakowskiego.
Gdzie jest?
Nie ma.
A jest, jest.
Nie było żadnej przestępca.
Na piwo poszedł.
Tak, już tak.
Tak, ojciec by pozwolił. Eryk, gratulacje. I obok Zuzi. Tylko nie, oj.
Tak, nie zasłaniaj.
Jakoś nie zasłaniaj z boku, z boku właśnie.
Weź, bo tak wyglądasz jak...
Kucnij, usiądź sobie na betonie.
Już, na razie tak se kucnij, żebyś wiesz. Bo chowasz nam dziewczynki.
I tutaj miałeś za największą rybę chyba.
A,
Ej,
A, bo, bo przecież daliśmy
A, byliśmy.
A, już szóste było dane.
Było dane szóste miejsce.
Nie uratuje.
Jest tylko pięciu, bo szósta osoba już pojechała wcześniej.
No tak, dostało zgadza się.
Dobrze, chwila dla reporterów.
Wszystko
Kto ma chęć, zapraszamy.
Nie, ja nie zająłem w tej konkurencji żadnego miejsca. Chyba żadnego.
Dobrze, dziękujemy. Dziękujemy laureatom, zwycięzcom.
Dziękujemy.
Dobrze, zostań, zostań.
Co jest?
Mama uczyła, no to...
A tatuś nie pomagał?
Pierwsze miejsce, teraz w konkurencji dart czy lotki. Pierwsze miejsce dla Kamila.
Trzeci puchar!
No ja nie wiem dlaczego, To niesprawiedliwe, oszukane.
Ja nie wiem, ja nie wiem, tutaj trzeba... Chyba...
Tak.
Li, limit dam, że tylko jeden, jeden dziennie można, naprawdę, bo to już jest...
Trzeci puchar!
Trzeci, ja nie wiem jak to jest.
M K? M K?
Ja też nie.
Gratulacje, kolego.
Ale tak mi nieźle poszło z tymi, z tymi spławikami, a nie zająłem ani
Nie, o, przepraszamy.
Drugie miejsce dla Tadeusza Nowickiego.
Ale rzucałeś najdalej ze wszystkich, pamiętasz?
O, brawo, Tadzio!
Tak? Już jest?
Gdzie ta?
A.
Gratulacje. Tadziu, gratulacje.
No.
Tadziu, brawo, Tadziu!
Tadeusz, gratulacje, proszę.
Właśnie idą.
Trzecie miejsce dla Justyny Roszkowskiej. Justynka, dawaj.
Widzisz, jak tobie szło?
No Justyna chyba w trzech
Proszę bardzo.
Tak.
konkurencjach tutaj już.
Gratulacje.
Już się przyzwyczaiłem i będę niektórych.
Proszę. I obok kolegi tutaj, jednego i drugiego prosimy.
Tobie też.
Czwarte miejsce dla Rafała Romanowskiego. Rafałek?
Rafał Romanowski.
A! Panie! Panie! Spokojnie troszeczkę.
I tam. Rafał, gratulacje.
Ja w żadnej konkurencji.
Piąte miejsce dla Łukasza Koralewskiego.
Łukasz Koralewski.
Gratulacje.
Wreszcie.
Piątkę, jak będziesz miał.
Tak jest mi pięknie też.
Szóste miejsce dla Aleksandry Wiśniewskiej.
Dziękuję.
No pani. Pamiętam, chyba w zeszłym roku też coś było, prawda? A, ja pamiętam.
Ola, gratulacje.
Jest, jest. Tak, już zaraz.
Brawo, wszyscy, brawo.
Brawo!
Zdję- Zdjęcia, zdjęcia, niech Ola jeszcze stanie.
Kamil, ale o! Te
Też.
Ale musisz się przykucnąć do...
oklażyny, powiem ci szczerze, jakbyś ściągnął.
Mogę tak? Łukasz! Dobra, dam jakoś radę.
Bo Tadeusza zasłaniasz.
Jak
Grzesiu.
Dziękuję bardzo.
Robię im, żeby jak najwięcej było ten. A co to jest? To nie dla mnie?
I teraz rzuty piłką. Pierwsze miejsce, pierwsze miejsce dla Jakuba Grzędzińskiego.
Zawodowiec. siedemdziesiąt cztery punkty.
Ale musisz się z tym zabrać. I to jeszcze. I to jeszcze.
I to jeszcze.
I to jeszcze.
I to jeszcze.